Już po raz piąty we Wrzawach odbył się tradycyjny Dzień Seniora. Wydarzenie weszło na stałe do kalendarza kulturalnych imprez na terenie gminy Gorzyce. Na scenie zaprezentowały się panie ze Stowarzyszenia Razem dla Wrzaw, które przygotowały dla seniorów krótki program artystyczny. Dodatkowo każdy senior, który przybył na uroczystość, otrzymał drobne podarunki. Dzień Seniora w Polsce i na całym świecie obchodzony jest pod różnymi nazwami i w różnych terminach. W wielu miejscach odbywa się on spontanicznie, bez żadnej specjalnej okazji. To ukłon w stronę seniorów i forma podziękowania za lata ciężkiej pracy na rzecz swojej wsi i całej gminy.
Od nich czerpiemy bardzo dużą wiedzę na temat tradycji, na temat życia we wsi, jak również i dawnych, dawnych czasów, bo seniorzy są świetnym źródłem do przekazywania nam historii. Dla seniorów przygotowaliśmy jak zwykle prezenty. W tym roku muszę powiedzieć, że było bogato. Co znaczy bogato? Bo przygotowaliśmy tomiki wierszy naszej poetki miejscowej Emilii Szczygieł. Przygotowaliśmy również dla seniorów listy gratulacyjne, jak także pamiątkowe takie puchary, pamiątkowe, na których mamy życzenia.
Bardzo ważny dzień dla tych ludzi, ludzi, którym zawdzięczamy bardzo dużo. To jest przede wszystkim porządne gospodarowanie na tych ziemi, ludzie, którzy przekazują nam do tej pory wiele treści patriotycznych, ludzie, którzy kultywują tradycje związane z tą ziemią. I to jest wspaniały dzień, że mogą się spotkać, mogą porozmawiać. Dobrze, że jest taka możliwość, bo w ubiegłym roku troszeczkę były problemy związane z COVID-em.
Na cykliczne spotkanie zapraszani są wszyscy seniorzy z terenu Wrzaw. Ale niestety w wielu przypadkach stan zdrowia nie pozwala im brać udziału w uroczystości. W tym roku do Domu Kultury zawitało ponad 60 osób, co stanowi 1/3 wszystkich seniorów w miejscowości.
Bardzo dużą pomoc mieliśmy ze strony wójta, ze strony starosty i rady, ze strony starosty i rady powiatu, jak również od sołtysa z rady i rady sołeckiej. Dostaliśmy fundusze. Poza tym mamy też sponsorów, takich sympatyków, że tak powiem, stowarzyszenia. No i reszta to jest nasza ciężka praca, bo przygotowanie, mamy kucharki, mamy kelnerki, jesteśmy, można powiedzieć, jeżeli chodzi o przygotowanie imprezy, jesteśmy samowystarczalni.
Pisaliśmy projekty, mamy naczynia na 100 osób, więc taką imprezę zrobić na 100 osób to jest bez jakichś problemów, bez pożyczania czy naczyń, czy po prostu jakichś stołów, krzeseł, bo Dom Kultury dysponuje taką ilością i dobra współpraca z Domem Kultury owocuje, bo wspólnie pracujemy, wspólnie przygotowujemy imprezy.
Cały Dzień Seniora rozpoczął się od mszy świętej w ich intencji. Następnie w miejscowym Domu Kultury Stowarzyszenie Razem dla Wrzaw przygotowało program artystyczny dedykowany seniorom. Inspiracją stała się poezja pochodzącej z Wrzaw Emilii Szczygieł. Były motywy przyrodnicze, historyczne oraz patriotyczne.
Marcowy poranek. Marcowy poranek smutny i ponury. Słońce się schowało za śniegowe chmury i śniegiem pokryta jeszcze ziemia cała. Jakby wiosna wcale do nas przyjść nie miała. Ale od ogrodu, tak gdzieś z nad jabłoni, zmarznięty skowronek swą piosenkę dzwoni. Kogut właśnie z grzędy z krzykiem wyskakuje i całe podwórko zaraz mu wtóruje.
Wrzawy to jest piękna miejscowość, położona w widłach Sanu i Wisły, na urodzajnych madach, daleko od przemysłu, od autostrad i ruchliwych dróg. Ekologia, po prostu ekologia. Łąki pachnące kwieciem, ziołami, ścieżki, ścieżynki, można rowerem, można pieszą, także naprawdę jest gdzie spacerować, jest gdzie wypoczywać. No i ciężko też i pracują wrzawiacy. To ludzie gościnni, ludzie pracowici i naprawdę warto dla nich cokolwiek robić. No, jest takie ogólne, muszę powiedzieć, zapotrzebowanie, bo widać to, jest zapotrzebowanie takich spotkań, takiego kontaktu.
W kierunku seniorów popłynęło wiele ciepłych słów, życzeń i podziękowań. Każdy przyszedł z zamiarem, by dobrze się bawić i choć na chwilę schować problemy dnia codziennego w kąt. Takie spotkania to szczególnie ważny moment, by podkreślić rolę seniorów w społeczeństwie.
Cieszę się, że są w dobrym zdrowiu, dobrej kondycji i widać tą atmosferę radości dzisiaj na tej sali. No, ważnym elementem jest też, że pamiętamy o tych <clears throat> ludziach, że przygotowujemy im jakieś okolicznościowe w związku z tym dniem pamiątki i to są puchary, dyplomy. Oprócz tego został wydany tomik wierszy miejscowej poetki. Także Też to jest bardzo miłe, bo ta pani Szczygieł pisała o nich. Ona nie tak dawno zmarła, pisała o nich, o ich pracy, o ich wsi, więc mają ciekawą lekturę na nadchodzące jesienne dni.
Niech zabrzmi pieśń radości, milszy stanie się świat, a serca nasze ogrzeją wspomnienia dawnych lat. Niech żyją nam seniorzy przez wiele długich lat, niech zawsze będą młodzi, jak ten wiosenny kwiat. Niech żyją nam seniorzy przez wiele długich lat i w zdrowiu, i z uśmiechem, niech żyją nam 100 lat.